Hej, witam was serdecznie, z tej strony Kinezyna. Na początku malutkie wyjaśnienie, bo jak możecie zauważyć, kierujemy trochę innym stworem niż ten, z którym zakończyłam poprzedni odcinek. Jest to spowodowane pewnymi problemami, ponieważ ja miałam nagrany już cały odcinek z fazy stwora i niestety go utraciłam. I nic z tym zrobić nie mogłam mimo wielu starań. Dlatego niebieskokrop troszeczkę mi przepadł. I dlatego postanowiłam po prostu stworzyć nowego stwora już prosto z fazy stwora. Już nie przechodziłam e, tutaj fazy tej pierwszej. E, mam nadzieję, że jednak nie będzie wam to jakoś szczególnie przeska-, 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 przeszkadzać. Bo yy, tutaj to, to nie ma większego tak znaczenia i tak tutaj będzie on ewoluował i będzie się zmieniał i to w sumie yy, tutaj nie powinno większego problemu przysporzyć. Dlatego zaczniemy fazę stwora. Yy, ja już tutaj zaczęłam nam był jak jakiś samouczek. Jesteśmy stworzeniem wszystkożernym, mamy taką trąbkę do jedzenia wszystkiego, nie mam pojęcia, jak on tym chce mięcho wciągać, ale dobra. I tutaj kolejny samouczka, fragment każe nam w ogóle zdobywać jakieś elementy, by ewoluować. Dokładnie. Ja mam nadzieję trochę ich zdobyć, w ogóle zjemy sobie mięsko. Tutaj mamy jakąś padlinkę. A tam mamy element. Tak, i elementy są bardzo ważne i postaram się zdobyć ich jak najwięcej. Co to? Odkrywasz nowy element, tylko pomyśl, jakie wspaniałe rzeczy można by znaleźć w jeszcze większych stworach lub szkieletach. Tak, dokładnie. Eee, jeszcze... Tak, jeżeli chodzi o zew godowy. Użyj zewu godowego. Odpowiedni przycisk znajdziesz na dole ekranu, aby znaleźć partnera i przejść do fabryki stworów. Możesz tam zmodyfikować swój wygląd, a także dodać elementy znalezione podczas gry. Tak, ale nie mam zamiaru robić tego teraz, ponieważ na razie no znaleźliśmy jedną rzecz. Więc wiecie, mm, tak naprawdę e, wolałabym się tutaj na razie rozejrzeć po okolicy i spotkać jakiś inny gatunek. E, od razu mówię, że staram się być stworzeniem przyjacielskim. Ja jestem przyjacielska, ja nie lubię agresji, dlatego też postaram się tutaj e, zaimponować raczej stworom niż je atakować. A to kto? Spotykasz nowy gatunek. Chcesz, aby został twoim wrogiem lub przyjacielem? Wybierz odpowiednie nastawienie i warknij na swojego nowego sąsiada lub zaśpiewaj mu.
Twoje nastawienie określa, czy zaatakujesz innego stwora, czy też zachowasz się wobec niego przyjaźnie. Zanim wejdziesz w interakcję z innym stworem, kliknij zielony przycisk, jeśli chcesz zawrzeć przyjaźń, lub czerwony, gdy chcesz zdobyć obiad. Następnie klikaj przyciski poszczególnych umiejętności. Tak, i jesteśmy raczej... Jezu, wybaczcie, ja tak ziewam jakoś strasznie. E, następnie klikaj... E... A Jezu, ja chcę być miła, tak? Chcę być dobry, dobra i chcę tutaj raczej się podpasować. Tak, musimy naśladować inne stworzenia, by im zaimponować. My na razie mamy urok i mamy śpiew. I dzięki nim y, możemy tam im zaimponować tym innym stworom. Jest jeszcze taniec i jest jeszcze coś takiego jak poza. I potem, kiedy już będą y, bardziej y, stworzenia za więcej punktów D N A, to wtedy trzeba niestety już mieć lepsze te wszystkie elementy i ich więcej mieć, żeby im zaimponować, ponieważ kiedy robisz to, czego oni nie chcą, żebyś zrobił, tak nie naśladujesz ich, to oni się wtedy wkurzają i w sumie niewiele pasek ich przyjaźni podchodzi do góry. Dobra robota! Zwycięzca otrzymuje nagrodę. Jesteś na dobrej drodze do rozwinięcia większego mózgu inteligencji. Właśnie do tego dążymy, do rozwoju inteligencji. Tak, tutaj jednego eksplorista mamy już tutaj mu zaimponowanego, dlatego idziemy teraz do alfy. Dlatego, dlaczego warto, warto tutaj imponować alfą? Jest to związane z tym, że kiedy się imponuje alfą, dostaje się elementy. Zaraz zobaczycie zresztą. Albo i nie, ponieważ nie wiedzieć czemu nie udało mi się mu zaimponować. Widocznie trochę mi brakuje. Nie, nie powinno mi brakować, no. O. Zobaczcie, dostałam trzy półkowca, który daje mi szarżę, która akurat jest mi niepotrzebna. Tak, idziemy temu zaimponować. Tutaj to są na razie takie y, łatwiutkie stworzonka, którym łatwo zaimponować, tak? I teraz mamy już y, sojuszników i teraz możemy się w ich gnieździe na przykład leczyć. Y, jeszcze jedna sprawa. W wodzie lepiej nie przebywać. Y, znaczy, płytka to jeszcze, ale w głębokiej wodzie lepiej się za długo nie znajdować. Dlaczego? Dlaczego chcę wam pokazać? Uważam, że dobrze będzie wam to pokazać. Co się stanie, jeżeli wypłyniemy zbyt daleko? Tak, dzieje się to. W mroku czają się niebezpieczne stwory, nie oddalaj się za daleko od brzegu. Dokładnie. No i narodzimy się na nowo, na szczęście. Nie ma problemu.
Ale niestety nasz pierwszy przedstawiciel zginął śmiercią tragiczną. Tak, kiedy się rodzimy i mamy jakiś nowy element, to wtedy jakby rodzic nas tego elementu uczy. Tak, teraz sobie potańczą. Już jesteśmy z powrotem duzi i idziemy dalej eksplorować okolice. Jestem ciekawa, czy byśmy mogli na przykład zjeść to z drzewa. Bo czasem są zbyt wysoko jakieś elementy, tak jak tutaj, a nasz stwór jest zbyt niski i nie może do niego dosięgnąć. Co my tu mamy? Co to jest? Wygląda słodko, warpik. Okej, jakaś ta wojenna świnia? Co ma w sumie sens? Tylko gdzie ona ma usta w sumie? Dobra, jeden zaimponowany. Gdzie jest alfa? Tam jest alfa. Alfa się wcale jakoś szczególnie nie wyróżnia. Jest mniejsza niż inny. One chyba też są wszystkożerne. Dobra, on na szczęście też tylko śpiewa. To nie ma problemu. Muchoko. Muchoko mi się nie podoba, więc i tak go nie użyję. Śpiewamy, śpiewamy. O! Mózg nam rośnie. Ej, gdyby życie to takie proste było, wiecie, mózg większy, nie? W mózgu siła! Twój stwór jest teraz nieco mądrzejszy i postawił pierwsze kroki na drodze do rozumu. Zdobywasz umiejętność zachęcania sprzymierzeńców, by wstąpili do twojego stada i pomagali ci w dalszych zmaganiach z resztą świata. Tak, teraz członkowie stada pomogą ci zaprzyjaźniać się lub atakować. Zwróć też... <clears throat> Jezu, ja dzisiaj tak w ogóle plącze mi się język. Zwróć uwagę, że teraz możesz przyłączyć do stada jednego stwora. Aby to zrobić, zaznajamiaj się z sojusznikiem. Tak, mogłabym wziąć któregoś z tych, ale wierzcie mi, że dużo lepszym pomysłem jest brać yy, członków z własnego stada. Dlatego, że oni mają te same umiejętności co my i oni są bardziej przydatni wtedy. Dobra, w takim razie mamy sojusznika. Tak, mamy już małe statko. Witaj, przyjacielu! Dodajesz nowego stwora do swojego stada, polowanie, śpiewy, tańce na łące. Prowadź, a reszta pójdzie za tobą. No reszta, no jaka reszta? Jest jeden z nami. Jeden z nami jest. Ja w ogóle sobie tutaj, e, pozwólcie, że zapiszę.
Tak. Yy. Myślę, że teraz idę dalej do stworów. O, tutaj mam jakiś element. Bardzo dobrze. Bulorzutnia. Kurczę, nie, mi by się bardziej przydały, wiecie... Yy, o, to są jakieś zgniłe owoce, ich lepiej nie jeść. Yy, mi by się przydały bardziej jakieś elementy, które są do yy, rozwijania tych przyjaznych cech. Cech. U, co my tu mamy? Wydmowiec. Wygląda jak jakaś taka żaba trochę. Może coś zjemy, zanim będziemy mu imponować. Tak. Cześć. Chyba nie mam do... szans, bo on ma trzydzieści punktów D N A. Najgorsze jest to, że oni potem zbierają na przykład grupę i w trzech na przykład próbują zaimponować. I wtedy jest problem, jeżeli oni próbują w taki sposób. Wkurzył się, no ale przecież to on nie dojechał. Jeżeli więcej stad- członków stada próbujemy, próbujemy zaimponować większej ilości członków stada, to wtedy jest problem, bo czasem po prostu no, no jest to prawie niemożliwe do zrobienia, tak, jeżeli nas jest mało, mamy małe umiejętności. Chciałabym alfie, tak? Tylko alfa może być problem. Zwłaszcza jeżeli go kogoś poprosi o pomoc. Ach, no nie tak, nie odwróciłam się zamiast śpiewać. Niedobrze, nie mogę trafić. No! Traf! O, jajko złożył. Przy okazji składania jajek też muszę pewną dygresję wtrącić. Okej, co dostaliśmy? O, dziobisko się bardzo przyda, ze względu na to, że dziobisko jest wszystkożerne i ma śpiew trzy. Tylko że niestety też za każdy element trzeba płacić, tak? Punktami D N A. A jak nie mamy ich zbyt dużo, no to tam też niewiele się rozwiniemy. O, bzykodziób. Też się przyda. Przydałoby mi się jakieś stopy do śpiewania. Stopy do śpiewania. Boże, co stopy do śpiewania? Kobieto, ogarnij się trochę. Tańca. Stopy są do tańca. Jakby kurczę śpiewał stopami, to już by był cud natury. O, tam widzę jakiś element. Yy, przynajmniej go widziałam wcześniej, ale chyba trawa się wtedy jeszcze nie zrenderowała i by było go widać, o właśnie. A teraz już go mniej widać. Stogiczą. Stogiczą? Stogiczą. Ej, co to jest w ogóle? To są jakieś kokony. Nie wiem, czy oni ewoluują w tym momencie, ale wykorzystam to na pozbieranie sobie tych elementów, co tu są.
Żyłołap. Hmm. No cóż, ciekawe. Idę sobie dalej. O, mamy y, rękę. Na razie nam ręce nie są potrzebne. W fazie stwora w ogóle dłonie nie są szczególnie potrzebne. E, o Jezu, to ma trzy oczy. E, o. Kurczę, wolałabym coś innego niż ciągle te różne otwory gębowe. Ja sobie na razie zbieram. Dlaczego się z nim nie zaprzyjaźniam? Bo yy, nie chcę, żeby to się za szybko skończyło. Tu jakieś turkelsy są, czy co to tam jest? Wiecie co? Yy, coś jeszcze chciałam wam powiedzieć. Yy, są też stwory agresywne, które od razu się na nas rzucają i nie można się z nimi nawet zaprzyjaźnić. W późniejszym etapie gry może to nam sprawić mały problem, niestety. Ale trudno. Jesteśmy stworzeniami raczej, którymi się inni karmią, niż stworzeniami... Yy, ale to wielkie, ale fajne w sumie. Niż stworzeniami, które yy, się żywią innymi. O, tu mamy jakiś większy szkielet. Ciekawe, co tam będzie. Barwusta. Same usta spotykamy, naprawdę. Ja nie wiem. O! Ci tutaj na nas krzyczą, może nie na nas wtedy. Po ciemku też podobno nie jest za dobrze chodzić. Dobra, co my tu mamy? Turkelsy. No dobra, no możemy spróbować zaimponować turkelsom. Czemu by nie? O nie! Nie zaimponujemy im, dlatego że oni mają pozę właśnie. A my pozy nie umiemy. Oj, Tini... Y, Tina jest trochę... Są do nas trochę uprzedzone. Tak naprawdę. Ale jeszcze nas nie zaatakują. Możemy jeszcze spróbować im spokojnie zaimponować. To był urok. Tak, urok i śpiew. No to tyle jeszcze mamy. Dobra. Gnatożuj. Jest jeszcze jakaś alfa, bo czasem jest więcej niż jedna alfa i warto szukać alf właśnie ze względu na te elementy. Tak, one mają urok, my też mamy urok, więc nie jest tak źle. Okej. Galap... Galopator. Szybkość trzy. Fajnie, tylko kurczę, właśnie potrzebuję czegoś na pozę, a ciągle póki co nie znalazłam niczego na pozę.
A poza jest niestety bardzo ważna tutaj, jak widzicie, bo już niektóre używały. Dobra, ciągnij mi tutaj jeszcze to wzrok. Kurczę, no bardzo głupie elementy mi się tu zdobywa. Niestety. Nie jestem zadowolona. Co my tu mamy? Kwiatożer. To nóg nie ma. To się czołga. Normalnie robal taki. Yy, gdzie macie alfę? Idziemy z alfą się trochę tutaj. Dobra, ona też urok używa. To coś. One mają fajne pyski, jakbyście zauważyli. Tak, urok. Powinno nam się udać jej zaimponować dokładnie. Grzebak. Grzebak też mi nie jest potrzebny. Jeszcze jakaś alfa? Jest. Jak mówię, alfy najlepsze są właśnie do imponowania. Okej, co tam mam? Chwytaki. Chwytaki też nam są niepotrzebne. Tam się jakiś dymi w ogóle leci. To jeszcze imponujemy temu, zwykłemu takiemu. Co jeszcze? Może zaśpiewasz? Nie, urok. Spoko. Znowu nam się mózg już powiększył, a my jeszcze ani razu nie ewoluowaliśmy. Myślę, że już najwyższa pora. Twój mózg się powiększa. To kolejny krok na drodze do rozumu. Dzięki większemu mózgowi twój stwór wygląda wspaniale. Twoje stado może liczyć dwa stwory. Tak fajnie. W takim razie wracamy do swojej chałupy. Myślę, że dobra pora na ewolucję jest. Chociaż jakąś. Bo niestety wiele już z tym, co mamy, nie zrobimy tak naprawdę. A nie chcę też tu nie wiadomo jak siedzieć. One są na mnie złe. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakują. Nie powinny. Im się tylko nie podoba, że tu jestem. A może spróbujemy zaimponować Alfie. Jeżeli się nie uda nam Alfie zaimponować. Przesuń się no. A one mają oczy na tym. Na ogonie u góry. Ej, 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 proszę się nie bić. Czemu wy się bijecie? Ja chcę wam zaimponować. Jezu, nie, nie bić się. Stop, uciekamy. Stary, uciekamy.
Jezu, ja chciałam być miła, a one kurczę mnie zaatakowały, no co za... Te treje też są niemiłe. Czy ty idziesz? Idziesz. Poczekajcie, może spróbujemy im najpierw zaimponować. Zanim cokolwiek będę tutaj... O nie, one tańczą, to niedobrze. To trzeba szybko zbierać elementy. O, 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 chyba zabiją członka mojego stada. Ja muszę uciec. Trudno. Natura. Uciekamy. Tak, moje stado, niestety mój członek stada zginął. Ci się teraz tam leją. Wybaczcie, na razie wam nie mogę... Yy, wy nie możecie... Jezu, nie mogę wam zaimponować na razie, bo nie mam takich elementów. Na pewno, bo wy już jesteście trudniejsze. To są nasi. Zanim sobie w ogóle statko jakieś... A może najpierw sobie wezmę statko, tylko ty jesteś mały jak na statko, no ale trudno. Nie bardzo mam inny wybór. No Jezu, ja się ciągle przesuwam zamiast robić śpiew. Spoko. Dobra, mamy członka stada jednego. Nie mamy więcej członków naszego stada tu. Niedobrze. Ty jesteś... Yy, tak. Ona służy do ewolucji, znaczy nie jest oną, jest właściwie onym. Dlatego, że to my składamy jajo. A to oznacza, że to my jesteśmy samicą. Chyba że w tym świecie to samce składają jaja, ale wtedy to byłoby bez sensu, bo wtedy samiec nie byłby samcem, tylko samicą. Dobra, w takim razie mamy tutaj, masz do dyspozycji nowy tryb gry, tak, próbę generalną. Przed powrotem na planetę wypróbuj swojego stwora. Dokładnie, możemy sobie wypróbować stwora. Teraz chcę tylko zamontować mu te nogi, ja uwielbiam te nogi, to są nogi e, egzoszkieletowe kończyny. Z togiczą na przykład. One są boskie. One mi się strasznie podobają, nie wiem czemu w ogóle. Takie robalowe. Tylko w drugą stronę je proszę mieć w, w ten. Yy, muszą, muszą być odwrócone w drugą stronę, bo mi się takie bardziej podobają. Te nogi są świetne i mi się strasznie podobają. Takie ścięgniste. Co my tu mamy? Chwytacze. Na razie mu chwytaczy żadnych nie robimy. Tak, wywalamy mu to. I dajemy mu...
Mm, barwusty? Barwusta. Kurczę, barwusta dają ugryzienie trzy i śpiew trzy. To daje śpiew trzy też, co mi jest bardzo potrzebne, ale bardziej mi się przyda... Znaczy, najbardziej potrzebuję tak śpiew, jakby nie patrzeć. Ale z drugiej strony, jak mnie coś zaatakuje, Boże, jak on śmiesznie teraz wygląda. Taka małpka, ej! Jeszcze na dźwięk jak małpa teraz wydaje. Tak, może trochę szersze. Ale przydałoby się ugryzienie więcej, właśnie ze względu na to, że... O, te okulusy są ładniejsze niż te. O, w ten sposób. Tylko trochę bardziej do przodu. Widzenie stereoskopowe i takie tam sprawy. I yy, ugryzienie się nam przyda, jeżeli spotkamy coś nieprzyjemnego. Tak będziemy mogli z tym chociaż walczyć, a... A tak to, to, to wiecie, ki, ki, kit i to nic nie daje. Dobra, co my tu możemy? Taniec. Kit, no co nam zostaje? Giczolarz, który będzie jeszcze w miarę pasował do naszych nóg. Ten szerszy może. I dłuższy. Tak, on wygląda śmiesznie, ale mi się podoba. Co tu jeszcze? Nie mam nic, co... Aha, bo to są bronie. Bronie nam nie są potrzebne. Potrzebuję coś na pozę. Nawet jeżeli to jest poza tylko jeden. Niedobrze, bo nie ma nic na pozę. A, ręce. Eee, zobaczymy, czy mi starczy. Byłoby dobrze, gdyby mi jeszcze starczyło. W takim razie byśmy mu zamontowali ręce. Ręce chcę mu zrobić tak, jak zrobiłam kiedyś już, yy, tylko że się nie nagrało, więc yy, rąk nie miał. Bo mi się strasznie to podoba. Yy, to tam świecące dostaniesz tu z tyłu, takie dwa. O, może być, może trochę nawet niżej. O, tutaj. A ręce będzie miał zawieszone nad głową. Nie wiem, czemu mi się to podoba, ale chociaż coś z, z starego niebieskokropa zostanie. Czy takie wielkie? No mogą być w sumie. Tylko może jednak je trochę pomniejszymy, co? Czy te mi są ładniejsze? Takie bardziej umieśnione to rzeczywiście lepiej. Tak. Tutaj. Odsuńmy je od siebie trochę. Chciałabym, żeby dłonie były dalej od siebie. Może tu muszę pociągnąć. Ile ty masz tych stawów tam w tych rękach? Tak. Trochę niżej muszą być. I trochę właśnie bardziej umieśnione niech będą. Och. Taki paker trochę. Ale wygląda świetnie. I teraz ręce na pozę potrzebuję, a takie, które jeszcze by w miarę pasowały.
Mm. Nie, te mi się nie podobają. To może kościołapy? W ogóle nie pasują, ale nieważne. Chociaż, chociaż mniej więcej pasują bardziej. <laughs> Ale teraz wygląda tak jak taki, co, co tak łączy palce i... Aha, aha. Ale może być. Mnie się podoba. Koloru mu nie zmieniamy. E, generalnie nawet jeszcze coś bym mogła mu tutaj chyba zamontować. W takim razie dostanie waszkolot. Będzie mógł przynajmniej sobie szybować. A ja lubię szybowanie bardzo w tej grze. E, może dłuższe takie, jak bardziej jak osa jakaś czy coś. Bo w tym miejscu to tak trochę na głowie. Ja wszystko zawsze im lubię montować na głowie. Bo czemu nie? W ten sposób. Jeszcze mogę je trochę wykręcić. O, może bardziej o, żeby tak wzdłuż ciała były. Dokładnie. Zobaczymy tylko, jak on będzie sobie chodził. Nie, te skrzydła mi się nie podobają w ten sposób. Muszą być inaczej. One muszą być jednak e, szerzej. Ach, tym się ciężko steruje. I wyżej. Tak, muszą być dalej od ciała po prostu. Okej, idealnie, pięknie. Niebieskopręg w nowej odsłonie, która mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam też. Nie, mogłabym być trochę bardziej oryginalna, ale... Tak, nasze stado niestety ucieka. Po ewolucji. No ale trudno. Zostawia nas samych. No prawie samych, jeden rodzic został. Oni już myślą, oni już skazani na śmierć, oni myśleli, że nic nie będzie z nas. A jednak. A jednak coś z nas jest. Jednak się wykluliśmy. Twój gatunek przenosi się do nowego gniazda i za nim, by znaleźć partnera i zająć nową bazę. Dokładnie. Minimapa pomoże ci w poruszaniu się po świecie. Za jej pomocą znajdziesz swoje gniazdo, jedzenie oraz ścieżki migracji. Tak, możemy się nauczyć pozy. To nam się przyda, chociaż to są jedynki. Niedobrze. Kiedy mamy pan poziom pierwszy, no to jest niewiele niestety. O, mamy cios. Te tutaj się na nas dziwnie patrzą. Tak, jeszcze taniec. Czy coś jeszcze? Chyba nie. Wszystko.
Jej, a teraz możemy właśnie latać. Znaczy latać, możemy szybować w sumie, to nie jest wiele z lataniem wspólnego nie ma, ale trochę tam się podbijać można. E, czy ja cię mogę wziąć do stada? Nie, ty jesteś w moim stadzie. A ty? Ty nie jesteś. Mogę cię wziąć do stada? Ja chcę cię do stada. Niestety nie może. A nie, bo to jest mój członek stada, cicho. To ten nie jest moim członkiem stada. A byłoby dobrze właśnie sobie go wziąć do stada.